Uwaga, fałszerstwo banknotów drogą garażową. I tutaj, słuchajcie, przeczytajcie sobie komunikację z moim widzem. W załączniku przesyłam zdjęcie banknotu, który na pierwszy rzut oka nie posiada serii i numeru. Banknot chciałem ogradować w Gliwickim Centrum Numizmatycznym. Niestety, jak się okazało, pomimo iż banknot jest oryginalny, to seria i numer zostały wywabione. Może być to ciekawy materiał na film. Jest to ciekawy materiał, jeżeli tam wyceniono, że to jest falsyfikat, że ktoś przy nim manipulował, no to na pewno mieli rację, bo tam są fachowcy. Jedynka, trzy banknot ten ma jakąkolwiek wartość, no wartość jedynie znikomą, zniszczony banknot. Czy posiadanie takiego banknotu jest legalne? No to to nie wiem, czy to jest legalne. Mi się wydaje, że w pełni jest legalne. Nielegalne będzie, jeżeli będzie chciał sprzedać ten banknot komuś i wmawiać mu, że to jest destrukt, ze świadomością, że to nie jest destrukt i to na pewno będzie oszustwo karalne. I tutaj jeszcze komunikacja z tym Gliwickim Centrum Numizmatycznym, czyli sklasyfikowano to jako falsyfikat. Przedstawiony banknot Polska dziesięć złotych. Józef Bem jest banknotem oryginalnym, lecz poddany manipulacji. I dobrze, to ktoś wycenił. Oznaczenie serii i numer banknotu zostały wywabione. Zabieg ten spowodował także znaczne wyblaknięcie kolorów druku banknotu. Posiadałem tylko te cztery zdjęcia, które pan mi wysłał. Jeżeli tam, powtarzam jeszcze raz, oceniono to tak, to znaczy, że mają dwustuprocentową rację, bo tam są ludzie, którzy się na tym znają, a do moich widzów uważać na takie coś i nie kopiować, nie robić czegoś takiego, bo to wtedy jest oszustwo. Raczej zwrócić się do tej osoby, która to wywabiała, to zwracam się do tej osoby, która to kupiła ten banknot, bo to prawdopodobnie tamta osoba, co sprzedawała, wprowadziła pana w błąd. I oczywiście ten banknot z serią B to jest dla porównania. Po prawej stronie jest ten falsyfikat, a po lewej jest oryginał. Zapraszam na sześćdziesiąty dziewiąty już odcinek wycen monet banknotów destruktów. Kolejny wspaniały, wyjątkowy odcinek. Wy wysyłacie zdjęcia, a ja i moi widzowie wyceniają. Komentarze proszę pisać od podania numerów pozycji. Ułatwi to nam rozpoznawalność. Kontakt do mnie znajdziecie w opisie. Zaczynamy. dziesięć groszy, rocznik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci ze znakiem mennicy, potężny nakład osiemdziesiąt milionów sztuk. W tym stanie ta moneta to niestety cena złomu, jak i większość P R L-u w tym stanie to są ceny złomu. Najrzadsze roczniki w opisie, jeżeli ktoś chce oglądnąć. Przepiękna moneta, pięć złotych, próba tłoczenia, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty, aukcja z dnia dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, cena tysiąc trzysta dwadzieścia złotych, więc wyceniłbym tutaj na tysiąc pięćset około, ale bywały droższe, więc tutaj różnie może być. Moneta, numizmat, może to jakiś medalion, Victoria, Queen, brak średnicy i wagi. Podawajcie takie istotne szczegóły, dane techniczne monet, bo później ciężko to rozpoznać i znaleźć. Znalazłem podobną po dwadzieścia trzydzieści złotych, ale brak chętnych na zakup. Prośba do moich widzów, jeżeli ktoś rozpoznaje tą monetę, podobno rewers i awers jest ten sam, no to prosiłbym o napisanie w komentarzu. Dziewięćset czterdzieści osiem.
Moneta pięć złotych tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt w gradingu N G C Cameo, nota sześćdziesiąt siedem, nakład podobno pięć tysięcy sztuk. Tutaj delikatne plamki na monecie. Taka sama moneta z notą jeden punkt niżej sprzedała się za dwieście sześćdziesiąt złotych dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Więc nota sześćdziesiąt siedem, jeśli jest maksymalna dla tej monety pod względem otrzymania not dla tych monet, to około cena pięćset złotych, ale tak naprawdę tylko licytacja ustali prawdziwą cenę. I kolejna moneta w pięknym gradingu z stemplem lustrzanym bita, grading N G C, P F nota sześćdziesiąt osiem, Cameo, piękna sztuka w nocie sześćdziesiąt sześć sprzedała się ostatnio za trzysta trzydzieści trzy złote czwartego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc tutaj cena tej monety również około pięćset złotych, to samo co pozycja wcześniej. Ciężko ocenić, jakby to się sprzedało na licytacji. I pozycja dziewięćset pięćdziesiąt jeden, przepiękny destrukt, pełna odwrotka, czyli marzenie kolekcjonerów, którzy specjalizują się w destruktach. Słuchajcie, pełna odwrotka, cena około dwieście trzysta złotych. No, te pełne odwrotki są najbardziej poszukiwane. Gdyby to już była skrętka, to cena by to było pięćdziesiąt złotych lub mniej. Natomiast dwieście trzysta złotych nawet drożej się sprzedają, tylko rzadsze roczniki. Tutaj jest to wyjątkowo rzadki okaz i piękny. Takich monet w P R L-u szukajcie również, sprawdzajcie, czy orzełki nie są odwrócone w stu osiemdziesięciu stopniach. Moneta dwa złote, zapchany stempel, trudno powiedzieć, literka Z niewidoczna, albo ktoś to zrobił, widać pod kątem delikatnie literkę Z, no albo rzeczywiście zapchany stempel. Tutaj ocena jest, nie może być jednoznaczna, ponieważ ciężko powiedzieć, czy to jest zrobione przez kogoś, czy to wyszło z mennicy. Tutaj waga nawet zbliżona, czyli o tą literkę Z minimalnie, pięć dwadzieścia jeden, pięć dziewiętnaście, no ale trudno tutaj ocenić. Moi widzowie może wypowiedzą się na ten temat. Dziewięćset pięćdziesiąt dwa. I praktycznie ta sama sytuacja co pozycję wcześniej, dwadzieścia groszy, podobno dziewięćdziesiąty pierwszy rok pod kątem, kolejny niedobity stempel i kolejne kontrowersje. Na pierwszy rzut oka wygląda to na oryginał, więc cena dwadzieścia trzydzieści złotych, natomiast tak jak dobrze wiecie, jest już tyle ludzi, co kombinuje z tymi monetami, że tutaj naprawdę ciężko to ocenić, a no ale bardzo dobrze się nawet prezentuje. Banknot tysiąc złotych serii E, emisja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, czyli ta najbardziej poszukiwana, stan piękny, rzadka seria, cena około pięćdziesiąt złotych dla tej serii, czasami są wyższe do stu złotych, natomiast spójrzcie, seria A w stanie idealnym U N C sprzedała się za prawie tysiąc złotych, więc tutaj ta cena pięćdziesiąt sto złotych dla tego banknotu jest jak najbardziej wiarygodna.
I tutaj zapytanie od widza o to, czy banknot nie jest fałszywy. Banknot dwieście tysięcy złotych, P oraz E. Tutaj cztery zera przy literce P, więc tutaj cena będzie większa. Ceny, słuchajcie, te banknoty wycofano z obiegu szybko z powodu słabych zabezpieczeń na tamte czasy. Pomyślcie sobie, co jest dzisiaj, więc tutaj aż strach się bać o te banknoty i sens zbierania ich. Natomiast były często podrabiane i tutaj cena trzysta pięćdziesiąt do pięciuset złotych dla tych banknotów za sztukę i tutaj banknot został zmierzony. Proszę ja Was, zrobione zdjęcie ze znakami wodnymi i zapytanie, jeżeli ktoś ma jakieś informacje na temat tego banknotu, jak rozpoznać fałszywy banknot. Podobno było to bardzo ciężkie, ponieważ były bardzo słabe zabezpieczenia. Jak na mój pierwszy rzut oka, to jest banknot krzywo przycięty i często takie wychodzą, nawet dzisiaj w obiegu znajdziemy, więc pod tym względem będzie to oryginał, czy pod innymi względami będzie to falsyfikat, tego nie wiem. Jeżeli ktoś się zna, to niech napisze w komentarzu. I Australia, jeden dolar, jeden os, czyli uncja srebra, piękna moneta Kookaburra, dwa tysiące piętnasty rocznik, tu akurat ten rok jest mało istotny, chodzi o jedną uncję srebra zawartą w monecie sto pięćdziesiąt do stu siedemdziesięciu złotych, około na chwilę obecną ta przecudna moneta srebrna bulionowa. No jak ktoś nie wie co robić, no to warto inwestować chociażby może w monety bulionowe. I na sam koniec rzutem na taśmę pytanie od mojego widza, czy te banknoty są coś warte. Seria A A, banknot pięćset złotych, emisja dwa tysiące szesnaście. No i po odpisaniu, że napisałem, że póki co te banknoty nie są nic warte, no wiadomo, pięćset złotych to pięćset złotych, no to ktoś odpisał, no pani odpisała, że na Allegro są wystawione za siedemset złotych. Można też wystawić, nikt nikomu nie broni, mamy wolny rynek. Natomiast proszę zauważyć, emisja dwa tysiące szesnaście. Ile ten banknot, za, co można było kupić za ten banknot w dwa tysiące szesnastym roku, a co dzisiaj po siedmiu latach. Ceny cały czas, wartość nabywcza tego banknotu spada. Nieliczne banknoty z serii A A tak wysokiego nominału się sprzedają. Proszę zauważyć, kupimy taki banknot za siedemset złotych, okaże się, że te siedemset złotych za rok czy za dwa to będzie warte dużo, dużo mniej. Póki co banknoty z serii A A pięćset złotych sprzedają się tylko te właśnie radarowe, bardzo niskie numery, że z początku będzie pięć zera albo cztery zera i stany idealne. A tutaj widać po tych rogach zagiętych, że to są stany portfelowe, czyli już je dyskwalifikuje z kolekcjonerstwa co najmniej. Może w przyszłości serie A A będą poszukiwane, tak jak teraz banknoty P R L-u, ale kto zatrzyma ten banknot pięćset złotych na, na przykład na najbliższe dwadzieścia lat, licząc, że zyski będą dużo większe. No to jest bardzo ryzykowna inwestycja. I to, że te numery rosną osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, o niczym nie świadczy. Można po prostu nabyć paczkę bankową banknotów i mieć co chwila takie numery rosnące i wtedy bylibyśmy wszyscy biznesmenami. I na zakończenie tym razem dzieła moich widzów. Tutaj piękny szkic plus kwiaty, dość ciekawe.
Kto potrafi cośkolwiek robić, tutaj piękne kwiaty to bardzo chętnie opublikuję na końcu moich filmów i tu przepiękne szkice, tu naprawdę trzeba mieć mega talent. Osoba, która wykonała te szkice, Robert Lewandowski, Barcelona, ta osoba, która wykonała te szkice, niech napisze w komentarzu, bo być może robi te portrety na zamówienie, może ktoś będzie chętny. Tu widać ewidentnie trzeba mieć mega talent, żeby coś takiego pięknego naszkicować. I słuchajcie, kogo zainteresował temat numizmatyki, no to zapraszam na wycenę wcześniejszych odcinków, gdzie jest wiele odpowiedzi na wasze pytania. Wystarczy oglądnąć, żeby naprawdę wiedzieć, nie pisać po sto razy to samo. Póki co, ja Wam dziękuję za uwagę, dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu. Życzę szczęśliwej i wypoczywać na tej majówce bardzo ładnie. Trzymajcie się i do następnego. Hej!